Ze szponów śmierci nas wyrwali, paszporty życia w ręce dając. To byli polscy dyplomaci, na ich czele Aleksander Ładoś. To my, ptaki, z ich skrzydłami.
To, co zrobił Aleksander Ładoś wraz ze swoimi współpracownikami, no jest takim pokazaniem no jednak głębokiego humanitaryzmu. Jest nie do porównania z czymkolwiek innym w historii, ze względu na ratowanie nie tylko Polaków, ale też obywateli niemieckich czy holenderskich. Wyjątkowa jest również sytuacja, w której polscy dyplomaci fałszowali dokumenty innych krajów. Aleksander Ładoś jest zapomnianym bohaterem.
Nie użyli broni, aby ich obronić. Połapali nas jak ranne ptaki, opatrzyli, aby nowe życie dać. Byśmy mogli lecieć, gdzie wolność, bo tu tylko strach, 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 paraliżujący strach, strach, strach.
Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy został ustanowiony rokiem Grupy Ładosia przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Dlaczego? osiemdziesiąt lat temu zaczęła się akcja paszportowa prowadzona przez polskich dyplomatów we współpracy z organizacjami żydowskimi w Szwajcarii. sto trzydzieści lat temu urodził się też sam Aleksander Ładoś. Jeżeli chodzi o datę roczną, to nigdy nie sprawiała ona trudności historykom. Gorzej było z datą miesięczną. Podczas naszych kwerend znaleźliśmy dwie daty figurujące w różnych źródłach, czy to publikacjach, czy na Wikipedii, czy w Polskim Słowniku Biograficznym. Jest to data dwudziestego siódmego lipca lub dwudziestego siódmego grudnia. Zaciekawiło nas to, dlatego zaczęliśmy przeprowadzać kwerendy. Na samym nagrobku Aleksandra Ładosia nie, nie ma informacji o dacie, dacie rocznej czy dacie miesięcznej. Postanowiliśmy przeprowadzić kwerendy i po długich kwerendach w publikacjach, w archiwach udało się odnaleźć akt urodzenia Aleksandra Ładosia. Researcherka z archiwum Instytutu Pileckiego dotarła do niego i na nim figuruje data dwudziestego siódmego lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Dokument ten został odnaleziony w Centralnym Państwowym Archiwum Historii Ukrainy we Lwowie. Co jest ciekawe, sam Aleksander Ładoś podczas swoich studiów historycznych we Lwowie do tego samego archiwum przychodził i przeprowadzał kwerendy na zlecenie, żeby dorobić Dorobić jakby na studia.
Aleksander Ładoś pochodził z Galicji, urodził się we Lwowie, a jego rodzina pochodziła z Głogowa, no, z okolic Rzeszowa. Jego ojciec był pierwszą osobą wykształconą w rodzinie. Fakt, że właśnie pochodził z takiej rodziny już, można powiedzieć, inteligenckiej, wpłynął na żywot samego Ładosia, który miał już troszkę ułatwiony start. Przy czym nigdy nie uważał, że jego pochodzenie chłopskie jest w jakikolwiek sposób dla niego problemem. Wręcz przeciwnie, lubił to podkreślać. W ten sposób związał się ze środowiskiem ludowym, konkretnie z Polskim Stronnictwem Ludowym Piast. Po zakończeniu wojny, pierwszej wojny światowej, otrzymał dosyć szybko, bo jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, na, no, w pierwszej połowie y, pracę w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, a potem dostał pierwszą swoją nominację już tak stricte dyplomatyczną, to znaczy został posłem Rzeczypospolitej w Rydze. I w Rydze był do dwudziestego szóstego roku. Y, odwołanie go nie było związane z jakimiś jego zaniedbaniami, y, natomiast no, było stricte decyzją polityczną. Długo nie mógł sobie no, odnaleźć swojego miejsca i sam właściwie zaoferował się na pozycję konsula generalnego w Monachium. Wtedy zauważył pierwszy raz no, rozwój powolny ruchu nazistowskiego, no, który właśnie no, już wtedy uważał za coś, co może być niebezpieczne i co w zasadzie przekreśla możliwość no, współpracy z Niemcami, której i tak Ładoś jakoś sobie na dłuższą metę nie wyobrażał. Monachium był do roku trzydziestego pierwszego. Po odwołaniu go z pozycji konsula generalnego w Monachium przez Becka, Ładoś wrócił do Warszawy, zamieszkał na Żoliborzu przy ulicy Mikołaja Gomułki szesnaście, w okolicach powiedzmy Żoliborza Dziennikarskiego, co tyle jest istotne, że właśnie dziennikarstwo stało się takim głównym sposobem no, budowania swojej pozycji w społeczeństwie polskim. Pracował w Warszawie, pisał w Warszawie, pisał głównie o polityce zagranicznej. Po wybuchu wojny Aleksander Ładoś nie jest przekonany do wyjazdu z Polski.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w maju Aleksander Ładoś przybywa do Szwajcarii. Zostaje w polskiej placówce zatrudniony jakby w roli ambasadora i tam zaczyna swoją działalność. Jak dowiedział się o tym, co się dzieje w Polsce, już będąc w Szwajcarii, próbował robić wszystko, co było możliwe. Nie tylko akcja paszportowa. On udostępnił też szyfry polskiego poselstwa organizacjom żydowskim, żeby one mogły poinformować świat, Stany Zjednoczone, Londyn, o tym, co się dzieje w okupowanej Europie.
Jeżeli chodzi o akcję paszportową, rozpoczyna się ona na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku i trwa aż do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Była to akcja, w której polscy dyplomaci wraz z reprezentantami organizacji żydowskich przebywających w Szwajcarii fałszowali paszporty latynoamerykańskie czterech krajów: Paragwaju, Hondurasu, Haiti i Peru. Paszporty te trafiały na tereny okupowanej Europy. W taki sposób próbowano ratować życie Żydom. Osoba, która otrzymywała taki paszport, miała większe szanse na przeżycie, ponieważ nie była kierowana do obozu zagłady, a była kierowana do obozów internowania, gdzie miała szansę na, na wymianę na Niemców, którzy byli aresztowani przez aliantów.
Galicjan, Poland jest pisany cały czas.
Można. No to wszystko są ludzie z getta w ogóle. O, Susanna Isner przeżyła, miała paszport.
Mhm.
Aleksander Ładoś zadaniował przede wszystkim swoich pracowników, dyplomatów, interweniował wtedy, kiedy najbardziej było, było to potrzebne i dawał też protekcję dyplomatyczną wszystkim członkom grupy Ładosia. Zasięg akcji paszportowej nas bardzo zaskoczył. Szacujemy, że w ten sposób próbowano uratować od ośmiu do dziesięciu tysięcy osób. Sam Abraham Silberschein, czyli współpracownik, jeden z członków grupy Ładosia, szacował, że około dziesięć tysięcy osób zostało uratowane w taki sposób.
Czytam pamiętniki Aleksandra Ładosia i z tych pamiętników wyłania się osoba, która miała tę umiejętność przewidywania wydarzeń, które miały dopiero nastąpić. Wiemy, że Aleksander Ładoś był wysokim, postawnym mężczyzną. Nosił brodę od czasów pierwszej wojny światowej. Bardzo dużo palił. W kontaktach z ludźmi nie kierował się głównie ich poglądami politycznymi. Umiał zjednywać sobie ludzi, umiał z nimi rozmawiać, umiał znajdować wspólne tematy. Grał w brydża, grał w szachy. No i to też pomagało mu nawiązywać takie bliższe kontakty z ludźmi na różnego szczebla, tak, czy, czy pochodzenia. Że był osobą, która posiadała tę umiejętność dosyć ważną właśnie, szczególnie dla dyplomaty, no, rozmowy z drugim człowiekiem.
No to wiesz, to co mnie interesowało, nie?
Pierwsza rubryka, masz datę, wychodzi natus, czyli dzień narodzin, tu masz dwudziestego siódmego julii, czyli dwudziestego siódmego lipca.
Mhm.
Kolejna data, szesnastego Augusti, tak, czyli ochrzczony.
Tak, to będzie Baptisatus. Mhm.
Mhm.
szesnastego sierpnia.
I mamy Aleksander Wenceslaus, czyli Wacław.
Po wojnie Aleksander Ładoś pozostał w Szwajcarii. Nie zgadzał się z ówczesną polityką panującą w naszym kraju. Później przeniósł się pod Paryż. Tam zmarła jego mama. Z siostrą mieszkał i tak naprawdę zajmował się rolnictwem. Hodował kury, zajmował się truskawkami. Od dyplomacji zupełnie odszedł. Dopiero w, po październiku pięćdziesiątego szóstego roku postanowił wrócić do, do Polski. Udało się to w sześćdziesiątym roku. Ostatnie lata swojego życia spędził w Warszawie, w budynku przy ulicy Piekarskiej pięć, malutkim mieszkanku na Starym Mieście. Zajął się tam pisaniem swoich wspomnień, które tak naprawdę nie zostały nigdy wydane. Zmarł po trzech latach, chorował i zmarł późnym wieczorem dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Aleksander Ładoś jest bohaterem zapomnianym. Przez wiele lat o nim zupełnie nic nie słyszeliśmy. Akcja paszportowa była tak naprawdę wiązana tylko i wyłącznie z organizacjami żydowskimi, jeżeli chodzi o, e, o publikacje. Dopiero gdy ujawniono śledztwo w Szwajcarii, w którym są szczegóły całej akcji paszportowej, i dopiero wtedy dowiedzieliśmy się, jak, jak, jak wielce zaangażowani byli polscy dyplomaci i cała placówka. Instytut Pileckiego przyłączył się do badań prowadzonych przez ambasadę R P w Bernie, przez doktora Jakuba Kumocha i Jędrzeja Uszyńskiego. Wspólnie stworzyliśmy tak zwaną listę Ładosia, czyli listę osób, dla których wyprodukowano fałszywe paszporty latynoamerykańskie. Na naszej liście jest ponad trzy tysiące nazwisk, ale lista jest niepełna, dlatego nasza praca jest ciągle, ciągle w trakcie badań. Publikacja listy Ładosia miała miejsce najpierw w Warszawie, ale trzy miesiące później opublikowaliśmy angielską wersję listy Ładosia. Promocja odbyła się w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii i w, w Niemczech.
Żeby móc tak skrzydła mieć i wzbić się jak ptak i polecieć.
Gdzie wolność, bo tu tylko strach.
Mogliśmy się spotkać z potomkami osób, które ocalały na paszportach. W taki sposób poznaliśmy chociażby ośmioletnią dziewczynkę, która była na paszporcie Ruth Lichtenstern. Do tej pory mamy kontakt z jej córką. Ponadto poznaliśmy Uriego Straussa ze Szwajcarii, który na paszporcie widnieje jako czteroletni chłopiec. Stworzyliśmy stronę paszporty życia kropka p l, na której wszystkie informacje na temat grupy Ładosia oraz cała lista Ładosia są dostępne. Zwracają się do nas osoby, z, które odnajdują swoje paszporty, no nie wiem, na strychu w piwnicy, które w ogóle nigdy nie wiedziały o działalności polskich dyplomatów, tak? Ponieważ na paszporcie jest podpisany konsul honorowy Paragwaju, a nie Aleksander Ładoś. Ale dzięki naszej stronce dowiadują się całej historii i wiedzą, jak to, jak paszporty były tworzone. W dwa tysiące dziewiętnastym roku cała grupa Ładosia została odznaczona medalem Virtus et Fraternitas przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Konstanty Rokicki otrzymał medal Sprawiedliwy wśród Narodów Świata, dlatego że był on tą osobą, która, którą wypełnił większość paszportów paragwajskich. Aleksander Ładoś i Stefan Ryniewicz takiego medalu jeszcze nie otrzymali. Projekt Lista Ładosia został nominowany do konkursu Wydarzenie Historyczne Roku dwa tysiące dwudziestego. Serdecznie zachęcam do głosowania.